Pewnie dziwicie się, że rozmawiam z moją panią Lusią, prawda? Nie dziwcie się, proszę. Tak, rozmawiam z moją panią Lusią, która przecież nie jest dzieckiem. Jest już pochyloną staruszką, która chodzi po naszym podwórku, opierając się o balkonik. Taki chodzik. Tak już jest z moją panią Lusią, tak już jest ze starymi ludźmi, którzy w późnym wieku wracają w swoich myślach i uczuciach do czasu, gdy byli dziećmi. Pani Lusiu, pani Lusia rozgląda się, poprawia aparat słuchowy, który ma w uchu. Mówi cichutko: tak, kochanie. Jak się dzisiaj pani czuje? Pytam. Słabiutko, odpowiada moja pani Lusia cichutkim głosem. Chyba już długo nie pożyję. Chyba niedługo zasnę. Niech pani tak nie mówi. Głos mi grzęźnie gdzieś wewnątrz pnia. Proszę na mnie popatrzeć. Też jestem stara, ale jeszcze rodzę owoce. Już nie mam siły, kochanie, na życie, mówi pani Lusia, poprawiając siwy koczek na głowie. Kiedyś miała złociste włosy. Pani Lusia jest piękna, choć jest staruszką, bo pamiętajcie, moi drodzy, starzy ludzie, mimo że są starzy, potrafią być piękni. Inną niż młodość urodą, ale piękni. Niech pani przyłoży, kochanie, ucho do mojego pnia. Usłyszy pani, co się dzieje na świecie. Może nawet dowie się pani, co słychać u Dorotki, Maćka i Wojtka tam w Ameryce. I jakiej Dorotki? Pyta moja pani Lusia, a jej oczy robią się okrągłe i szkliste jak dwa cekiny. Dorotki, twojej córki. A, prawda, zapomniałam. Moja Dorotka, mój Maciek, mój Wojtek. Przepraszam, już mi się czasami wszystko plącze. Mnie też czasami się wszystko plącze, pocieszam. Dobrze, godzi się pani Lusia. Posuwa przed sobą balkonik i ciężkimi, posuwistymi krokami podchodzi do mnie. Przykłada ucho do mojego pomarszczonego pnia. Czuję drżenie jej głowy. Co słychać, pani Lusiu?
Nie mogę ci tego powiedzieć. Moja pani Lusia tłumi płacz. Dlaczego? Pani Lusia wyciera drżącą, kruchą dłonią policzek z łez. Usłyszałam, że, że będą budować apartamentowiec. Dom na naszym podwórku. Dom? Na naszym podwórku? Co, co pani mówi, pani Lusiu? Aż mnie zatkało we włóknach. A pani Lusia nic nie odpowiada. Odchodzi w stronę klatki schodowej, pchając przed sobą chodzik. Odpływa w mgłę, jakby chodzik był srebrzystą łódką. Budzi mnie nieprzyjemny, straszny odgłos, coś jak warczenie, jak spotęgowany syk węża. Świt. Wstaje purpurowe słońce. Nie mogę dojrzeć, co się dzieje. Przez chmurę mojego niedowidzenia dostrzegam jakichś ludzi w kaskach na głowie. Jeden trzyma w dłoniach ciężki przedmiot, z którego wystają stalowe zębiska. To ten zębaty przedmiot tak warczy. Hej! Co wy robicie, ludzie? Ale oni mnie nie słyszą. Nagle czuję, jak stalowe zębiska wbijają się w mój pień. Czuję straszny, potworny ból. Soki spływają w przestrachu do korzeni. One też krzyczą z bólu. Ale mój głos jest silniejszy. Nie, nie, nie ścinajcie mnie, ja chcę żyć. Mam jeszcze tyle przed sobą. Co wy robicie? Przecież ja jeszcze rodzę owoce, przecież ludzie jeszcze się mną karmią. Chcą, chcę im dawać słodycz. Chcę im dawać szczęście. Padam na ziemię, a potem ogarnia mnie ciemność. A z ciemności wyłania się Chaim, Dorka, pan Jan, pani Halina, pani Rebeka, pan Joszua, panowie Alfusowie i pan Izaak. A potem czuję, że idę ku nim, a oni wyciągają ku mnie swoje dłonie. Ja to mam szczęście. Naprawdę. Nie każdy ma takie szczęście. Mam szczęście, że żyję. I mam nadzieję, że będę długo, długo żyła. Pochodzę z rodziny, w której żyje się wyjątkowo długo. Rosnę w pięknym ogrodzie pod Waszyngtonem. Waszyngton jest stolicą Stanów Zjednoczonych Ameryki. Ale ja pochodzę z Polski.
Polska jest krajem urodzenia pani Doroty, pana Maćka i mojego Wojtusia. Mówię mojego Wojtusia, chociaż mój Wojtuś jest już dorosłym mężczyzną. Ma prawie czterdzieści lat. Kiedyś z Wojtusiem rozmawialiśmy sobie o różnych sprawach, ale potem, gdy Wojtuś dorósł, to przestał mnie rozumieć. Tak już jest z nami mirabelkami. Potrafimy dogadać się tylko z dziećmi. A zatem y, moje miejsce jest tutaj w Ameryce, pod Waszyngtonem, w ogrodzie pani Doroty i pana Macieja. My, mirabelki, rodzimy pod koniec lata słodkie, żółte kuleczki. Z tych owocków pani Dorota robi pyszne kompoty na zimę, a jeszcze pyszniejsze jest ciasto, taki placek mirabelkowy. Kiedy już to ciasto jest gotowe, sąsiedzi schodzą się, ba, niektórzy znajomi przyjeżdżają samochodami, by go posmakować. Mówią wtedy, że to jest jeden z najszczęśliwszych dni w roku. Napawa mnie to dumą i radością. Dobrze jest dawać ludziom szczęście. Chociaż, chociaż los mojej rodziny, mojej prababci, babci i mamy nie był najszczęśliwszy. Tam, skąd pochodzę, z miejsca, w którym rosły moje poprzedniczki, czyli z Nalewek i okolicznych ulic, życie nie było usłane płatkami róż. Tutaj w Ameryce jest mi bardzo dobrze. Czuję opiekę pani Doroty i pana Macieja. Bardzo troskliwą opiekę. Każdego roku jestem przycinana, tak by moje gałęzie nie złamały się. Kiedy w mym cieniu pojawia się pani Dorota i pan Maciej, czuję na sobie ich ciepłe uśmiechy. I zawsze słyszę taką oto rozmowę. To jest nasza Mirabelka. Tak, kochanie, to jest nasza Mirabelka, odpowiada zamyślony pan Maciej. Pan Maciej w ogóle często bywa zamyślony. Jest profesorem na uniwersytecie i zajmuje się nauką o myśleniu, czy czymś w tym stylu. Ta nauka nazywa się filozofia. Pani Dorota jest wybitną skrzypaczką, czyli gra na skrzypcach. Te skrzypce są ponoć niesłychanie cenne. Nazywają się Amati, od nazwiska lutnika, który je stworzył. Pani Dorota zamyka swoje skrzypce w sejfie, żeby nic im się nie stało.
W sejfie, naprawdę jakby były ze złota. Ale co ja wam opowiadam? Skrzypce ze złota nie wydawałyby tak pięknych dźwięków. Prawdziwe skrzypce są zrobione z drewna. Bo nie wiem, czy wiecie, ale my, drzewa, mamy taką umiejętność, że świetnie przenosimy dźwięki. I to jest cenniejsze niż złoto, a nawet brylanty. Ale wracajmy do, do tej rozmowy pani Doroty i pana Macieja, która raz po raz odbywa się w moim fioletowym cieniu. Jakie to zrządzenie losu, kochanie, mówi pani Dorota do męża, że udało mi się ocalić tę pestkę przed naszym wyjazdem z naszego kraju. Tak, z naszego kraju, odpowiada w zamyśleniu pan Maciej. Mamy przynajmniej coś naszego stamtąd. Tak, kochanie, ważne mieć coś naszego przy sobie. To tak, jakby się przeniosło cząstkę własnego życia, a nasze życie jest zamknięte. Właśnie, że życie jest zamknięte w pestce. Zwróciliście uwagę, ile razy w tej wymianie zdań pojawiło się słowo nasze? Zastanawiam się nad tym, chociaż nie jestem profesorem filozofii, jak pan Maciej. Bo to jest tak, myślę sobie, że wyrosłam z pestki, którą urodziła moja mama, a mama wyrosła z pestki mojej babci, a babcia żyła dzięki pestce mojej prababci i tak dalej. Czyli ja jestem częścią ich życia, prawda? Jestem ich kontynuacją. One wszystkie są we mnie. Naprawdę. Czasami, gdy zrywa się wichura i burza targa moimi ramionami na wszystkie strony, jakiś wewnętrzny głos każe mi wołać moją mamę, babcię i prababcię na pomoc. I one wtedy stają przy mnie, albo raczej we mnie. Czuję ich opiekę, słyszę wyraźne szepty pociechy. Strach mija i jest znów dobrze, kiedy po burzy wychodzi słońce. Jest jednak we mnie jakiś smutek. Dlaczego? Spytacie. Hm. Tęsknię. Tęsknię za mamą, babcią, prababcią, chociaż ich właściwie nie znałam. Tęsknię za ziemią, z której wyrosły. Tęsknię za nalewkami, za ulicą Świętojerską, Wałową, Franciszkańską, za ulicą generała Andersa. Bo przecież to jest ziemia mojej mamy, babci i prababci. To jest nasza ziemia. Tak chciałabym tam wrócić, choćby tylko częściowo. O tych naszych ulicach opowiadał mi mój Wojtuś, który wiele się dowiedział od swojej mamy i swojego taty.
Przepraszam, że się trochę zamyśliłam na smutno. Muszę przerwać, tym bardziej, że zbliża się do mnie Doti. Doti jest córką mojego Wojtusia i Eli. Ella ma ciemniejszą skórę niż Wojtuś. Pani Dorota i pan Maciej, można powiedzieć, że Ella jest bardzo ciemna i bardzo piękna. Doti też jest śliczna. O, dziś ma czerwony płaszczyk, spod którego wystaje koronkowa sukienka. Bardzo ładnie to wygląda. Cześć! Cześć, Doti, odpowiadam. Co słychać? Pyta Doti. Doti lubi zadawać pytanie, co słychać, bo wie, że ja zawsze odpowiem jej tak samo. Zależy, gdzie ucho przyłożyć. A gdzie mam ucho przyłożyć? Pyta Doti, choć wie, że ja zawsze odpowiem jej tak samo. Gdzie chcesz, Doti. I wtedy Doti przykłada ucho do mojego pnia. Dziś przykłada je, uśmiechając się lekko. Ciekawe, co usłyszy. Wiesz co? Wołają cię, szepcze Doti cicho. Prawdopodobnie, aby nie zagłuszyć głosów, które mnie wołają. Kto? Pytam ogromnie zaciekawiona. Ciszej. Nie zagłuszaj mi tego wołania. O, przedstawiają się. Poczekaj. Dorka, Chaim, Joszua, Rebeka, Halina, Jan, Izak, pan młodszy Alfus i pan starszy Alfus. Wiem. Znam ich z opowieści twojego taty, odpowiadam drżącym głosem. Liście na moich gałęziach kołyszą się nerwowo, choć dziś w ogóle nie ma wiatru. Ale dlaczego mnie wołają? Doti odsuwa ucho od mojego pnia. Widzę, że jej czarne jak węgielki oczy są wypełnione brylancikami rosy. Tego nie mogę ci powiedzieć, mówi przez ściśnięte gardło. Dlaczego? Doti, powiedz dlaczego? Lecz Doti odwraca się na pięcie i ucieka w stronę domu. Widzę, jak jej plecami wstrząsa dreszcz. Dziś przyszli do mnie wszyscy. Pani Dorota, pan Maciej, mój Wojtuś ze swoją przepiękną ciemnoskórą Ellą, no i oczywiście Doti. Aha, i przyszła jakaś pani, której nie znam. Ale po wymianie zdań między panią Dorotą a tą panią zorientowałam się, że ta pani jest artystką. Dowiedziałam się też strasznej rzeczy.
Moją mamę ścięto, a jej korzenie zabetonowano. Tak, miejsce, w którym spoczywają korzenie mojej prababci, babci, mamy, gdzie pozostały resztki koralików z fabryczki strojów karnawałowych panów braci Alfusów, zalano betonem. Ale pani Dorota obcina wiązkę gałązek z moich ramion. Te szczepki, czyli część mnie, wrócą do kraju. Zostaną zasadzone być może gdzieś w okolicach ulicy Wałowej, w okolicach dawnych nalewek. Tak. Wracam tam, skąd pochodzę. Będę rodzić słodkie owoce, będę się cieszyć, gdy wokół mnie rozniesie się zapach kompotu, mirabelkowego ciasta. Będę rozmawiać z dziećmi, będę słuchać plotek, lip, pogadam z kasztanami w ogrodzie Krasińskich. Będę dzielić troski i radości moich ludzi. Ja to mam szczęście.